O, idziemy.
Jest spięta. Osłaniaj ją w razie czego.
Mam pomysł. Wyczekaj moment i chodź za mną. Otworzysz? Okej. Teraz ostrożnie. Widzisz ich? Musimy się przekraść do datatermu. Kurwa, tylko nie to. Chowaj się!
To tylko kwestia czasu. Nie ukryjesz się, wiesz o tym.
Uważaj, zobaczą cię.
Nie jesteśmy tacy źli. Dogadamy się.
Dobra, mamy to. Sprawdź, czy jest tam coś, co może nam się przydać. Ja przypilnuję drzwi.
Ona dobrze wie, gdzie go szukać. Odwleka to. Mówiłem ci. Rogue dalej się boi tego skurwiela.
Wygląda na to, że ukrywają się na pokładzie kontenerowca.
Okej, chodźmy to sprawdzić. To tam, na prawo.
Nie ukryjesz się!
Ani słowa więcej. Widzisz ich? Potem pójdziemy do głównego budynku rejestru. Tam trzymają.
Nie wygląda to dobrze.
W środku spodoba ci się jeszcze mniej. Idziemy.
Jakoś trudno mi uwierzyć, że mamy linę w takim miejscu.
A co, myślałaś, że Smasher będzie się reklamował? Musimy przeszukać pokład.
Okej. Dlaczego to właściwie robisz?
Wyrównać rachunek.
Pomścić Johnny'ego?
To też.
And Sound. Nazywam się sierżant Dobbs. Dziś porozmawiamy o tym, jak żyć w zgodzie z siłami policyjnymi w Night City. Nasz przyjaciel, Mr. Baggins, właśnie jedzie do pracy. Nagle zauważa, że jadący za nim radiowóz błysnął go kupą. Mr. Baggins śpieszy się na ważne spotkanie, więc postanawia zignorować sygnały policji. To niestety nie było zbyt mądre. W nocy wstał Safe Streets i No dobrze, spróbujmy jeszcze raz. Mr. Baggins natychmiast zjeżdża na pobocze. Wie też, że Powinien niezwłocznie wyłączyć silnik, oprzeć głowę o kierownicę i spleść swoje łapki za głową. Do pojazdu Mr. Pugginsa podchodzi policjant. Nasz słodziak chce go spytać, dlaczego został zatrzymany. Niedobry Mr. Puggins. To policjanci zadają pytania. Nie wy. Pamiętajcie, nie odzywajcie się i nie nawiązujcie kontaktu wzrokowego z funkcjonariuszem, jeśli nie zostaniecie o to poproszeni. Policjant każe Mr. Pugginsowi opuścić pojazd. Mr. Puggins staje obok samochodu. Ale to nie wystarczy. W takiej sytuacji trzeba powoli położyć się twarzą do ziemi i łapkami założonymi za głowę. Jeśli sam tego nie zrobisz, będziemy musieli ci w tym pomóc. No dobra. Policjant właśnie skończył przeszukanie. Wygląda na to, że wszystko w porządku. Mr. Puggins może już spokojnie jechać dalej. Ale zanim ruszy w dalszą podróż, Mr. Puggins wie, że warto podziękować funkcjonariuszowi za dbanie o nasze bezpieczeństwo. Stosuj się do tych rad, a każde twoje spotkanie z siłami NCPD przebiegnie sprawnie i bezproblemowo. To tyle w dzisiejszym odcinku Safe and Sound. Trzymajcie się tam.
Kurwa, słyszała?
Grayson, zauważyłam.
Nie to! Skurwiel strzela do mnie z mojej własnej broni. Malorian 3516. Wszędzie bym dał ten dźwięk.
Nie wyjdziecie stąd żywi!
Weź broń.
Chodź tu do mnie!
To chyba nie twoje.
Grayson.
Rogue, no proszę. To już nie gramy do jednej bramki. Ale może nie powinienem się dziwić. W końcu twoja specjalność wbijać ludziom nóż w plecy.
Gdzie jest Smasher?
Wiesz, że mogłabym ci zgnieść czaszkę jak jajko? Także dalej mógłbyś mówić przez jakiś czas.
Ale ja chętnie pogadam. Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego tylko Rogue przeżyła po zamachu w Tower? Tylko ona, z całego Atlantis. Ciekawe, do czego musiała się posunąć, żeby się tak wygodnie ustawić. Jak bardzo musiała się skurwić, żeby...
O czym on mówi?
Próbuję cię zdekoncentrować. Myśli, że jeszcze ma szansę się z tego wywinąć.
Gdzie jest teraz Smasher?
U Arasaków, ale to już chyba wiesz.
A kiedy pojawi się tutaj?
Nigdy. Stary dobry Adam właśnie awansował na szefa ochrony. Już nie wróci do tej nory. Ja tu jestem tylko po to, żeby pozamykać jego sprawy.
Kurwa.
<laughs> Święte słowa. Tak wysoko nie podskoczycie. Smasher jest dla was nietykalny. Ale na pocieszenie. Teraz on pewnie sam was znajdzie. Lubi załatwiać takie rzeczy osobiście.
Jesteś dla nas bezużyteczny.
Ja to załatwię, Vi.
Słuchaj, czemu w ogóle interesuje cię Smasher?
Tak naprawdę interesuje mnie Silverhand i to, co się z nim stało.
Johnny Silverhand? Co chcesz wiedzieć?
Miałeś broń Silverhanda.
A co? Też jesteś fanką?
Smasher ci ją dał.
Aha, nagroda za specjalne zlecenie.
Smasher powiedział ci, co zrobił z ciałem Silverhanda.
Aż tak cię to kręci? Będziesz ekshumować to ścierwo? Albo może chcesz posłuchać, jak zdychał we własnych szczynach, kiedy go wypalali Soulkillerem.
Co z nim zrobili?
Zakopali go przy polach naftowych na Badlands. Wyjeżdżasz northbound 101 i prosto na śmietnik. Jak dobrze pogrzebiesz, może wykopiesz z tego gówna srebrną rękę.
Wystarczy. Załatw go!
Załatwmy to szybko. Rzygać mi się chce, jak na niego patrzę.
Poczekaj, mam coś. Silverhand. O, on cię interesuje, tak? Mogę ci to oddać.
Mam się go pozbyć?
Tak. Zresztą rób, jak uważasz.
Smasher ma coś, co należało do Johnny'ego. Może być twoje, tylko puść mnie wolno.
Nic od ciebie nie chcę.
Dobrze. O jednego skurwiela mniej.
Chodźmy stąd. To wszystko było bez sensu. Nie mamy nic, żadnego punktu zaczepienia.
Kurwa, Vi. Powiedz jej...
Dla Johnny'ego to nie zemsta była najważniejsza.
Ach tak? A niby co?
Ty. Zależało mu, żebyście załatwili to razem.
Żebym się lepiej poczuła? No to nie wyszło.
Smasher.
Kurwa, nic nie rozumiesz. Tu w ogóle nie chodzi o Smashera. On jest tylko wierzchołkiem jebanej góry lodowej. Nawet jeśli go dorwiemy, co to zmieni?
Na razie, Vi.
Zostaw ją teraz, Vi. Pozbiera się, ale w takich chwilach woli być sama.
Aha. Rozumiem.
Jedźmy na te pola naftowe. Chcę zobaczyć, jak to wygląda.
To chyba jakieś nagrania.
Kurwa, po co się z tym grzebać? Znajdźcie skurwiela i tyle.
Nie wiem, kto za tobą stoi, ale jeśli Mallory cokolwiek się stanie.
Macie 24 godziny. Jeśli do tego czasu nie wycofacie się z układu z Nightcorpem, dziewczyna zginie.
Kurwa, nie rozumiesz? Nie możesz szantażować całego zarządu Militechu porwaniem jednej.
Wiem. Szantażuję ciebie. 24 godziny.
Ile zostało?
Godzina. Nic z tego nie będzie. Tak jak mówiłem.
To po co to wszystko? Dziewczyna.
Zginie za godzinę. Takie są wytyczne.
Po co on to w ogóle nagrywał?
Może to Grayson. Chciał mieć haka na Smashera.
Chyba przeceniasz Graysona. Tak, kurwa. Zajebisty jest. A teraz go znajdźmy i rozwalmy go, okej? O kurwa, chyba wiem, co to jest.
No to zobaczmy.
Zdejmij tę szmatę.
Okej.
Mój wóz! Wskakuj. Pozwolę ci poprowadzić.
Że też im się chciało wieść ciało na takie zadupie.
Lepsze to niż złomowisko, na którym skończyłam.
Czyli tak to wygląda. Nie ma tu nic.
A czego się spodziewałeś? Nagrobka i kwiatów?
Nie. Nie wiem. Jakiegoś znaku. Po prostu czegokolwiek.
Naprawdę potrzebujesz jakichś symboli?
Tak. Myślałem, że tu poczuję, że skończył się jakiś etap, że mogę pochować starego Silverhanda i zacząć od nowa.
A jak się czujesz teraz?
Jakby mnie nigdy nie było. Albo jakbym dalej siedział w Mikoshi.
Coś z tym zrobimy. I co? Teraz lepiej?
Trochę. A co byś napisała, gdybyś naprawdę miała mnie pochować? Tu leży Johnny Silverhand.
Człowiek, który uratował mi życie.
Vi, naprawdę chciałbym, żeby tak było. Słuchaj, zdaję sobie sprawę, że wiele rzeczy spieprzyłem. Zawiodłem albo wykorzystałem wszystkich, którzy mi zaufali. Byłem zaślepionym, egoistycznym skurwysynem. Ale jedno mi się udało. Na razie. Nie spieprzyć tego, co jest między nami.
Nie, Johnny, to też spieprzyłeś. Mnie też wykorzystywałeś i okłamywałeś. I nie jestem w stanie ci zaufać.
Jest za późno, żeby prosić o drugą szansę.
Czego ty ode mnie chcesz?
Większość ludzi, których uważałem za przyjaciół, miało problem, żeby wytrzymać ze mną w jednym pomieszczeniu. Ty jesteś ze mną bliżej niż ktokolwiek inny. 24 godziny na dobę. I chyba jeszcze nie zaczęłaś mnie tak na serio nienawidzić. A przynajmniej tak mi się dotąd wydawało.
Okej. Ale to twoja ostatnia druga szansa. Nie jestem aż tak naiwna.
Będę się bardzo starać. Johnny Silverhand. Rocker boy, który nie potrafi odpuścić.
Vi, pierwsza naiwna. Na początku byłeś strasznym dupkiem.
Trochę sobie zasłużyłaś. Pamiętasz, jak się obudziłaś u Wiktora i jeszcze nie wiedziałaś o mnie? Mam halucynacje, boję się. A potem jak jęczałaś u Misty, że nie chcesz umierać?
Pamiętam, jak ty jęczałeś o fajki w środku nocy. I żałowałeś, że nie możesz mnie zabić.
<laughs> Nie myślałem wtedy, że tak daleko zajdziemy.
Kiedy mówiłeś, że zawiodłeś przyjaciół, miałeś na myśli Rogue?
Rogue, Alt, Kerego, Santiago.
W przypadku Rogue jeszcze nie wszystko stracone.
Nie mogę udawać, że nic się nie zmieniło przez te 50 lat i na nowo pchać się w jej życie.
Ta sprawa ze Smasherem bardzo ją zdołowała. Nie możesz tego tak zostawić.
Może masz rację. W ogóle zachowywała się dziwnie.
Powinieneś z nią pogadać.
W zasadzie to obiecałem jej, że wezmę ją do kina. Bardzo dawno temu.
Dobry pomysł.
Zadzwonisz do niej i zapytasz, czy ma wolny wieczór? Tylko to znaczy, że znów musiałabyś mi oddać kontrolę.
Zadzwonię do niej.
Okej. Chodźmy stąd. Jednak nie ma tutaj nic ciekawego.
Ale chyba warto było przyjechać, co?
Zdecydowanie. Dzięki, Vi. Jeśli już musiałem trafić do czyjejś głowy, cieszę się, że to byłaś ty.
Do pobliskich jednostek coś dzieje się w Watson.
Jak zawsze przyjąłem. Zaraz będziemy.